Kanie jakieś maślaczki podstawowe, takie grzybki, wiecie, ten teges. Kurwa, nie ruszajcie kani żadnych. Pamiętajcie, żeby sprawdzać i być doświadczonymi. Wiecie, że jak się sprawdza grzyby? Ja byłem tak nauczonym grzybiarzem. Jeżeli jest grzyb, to jeżeli grzyb ma tutaj takie kropki, w sensie on jest taki gąbeczka, to jest dobry, a jak ma takie fale, to jest niedobry grzyb. I to w większości grzybów się sprawdza. Osoby, które są grzybiarzami, mogą mi potwierdzić, że większość takich grzybów jest nie do jedzenia. Blaszki są niejadalne. Więc, no nie wszystkie, ale kurwo głupia. No nie każdy na świecie rozumie fizykę kwantową, ale również istnieją debile, rozumiesz? Reguła od wyjątku. U, u, u bucu. Ogólnie takich się nie je. Nie ma grzybów, które się takie je. Takich nie jedzcie. Takie grzyby są... Nie.